Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z Assassina. Tu się ładnie dzieje. Co to jest? <laughs> trzydzieści sześć, okej. Nie, kochani, ja tu płynę po żarłacza białego. W ogóle mam już całą mapę odkrytą, jak widzicie. E, tak, cała mapa odkryta, wszystkie forty przejęte. I płynę tu po żarłacza białego, który jest dość trudną rybą do schwytania. Ale mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, ja tutaj im nie będę przeszkadzał. Niech oni sobie tam płyną. A ja tutaj poproszę, o.
Some fresh meat there if you can strike it, sir.
A ja tu chciałbym sobie zapolować. Co się zmieniło? W sumie nic. Troszkę podkrywałem. To sobie pominiemy. Przygotowanie. No właśnie, jest. Bydlak.
Hold fast!
Cia. Zobaczcie, kurde, mam harpun na mak-, e, znaczy oprócz
He's pulling, Captain!
He don't like that!
elitarnego oczywiście.
<laughs> The beast is hurt! The rope snapped, Captain!
Ale koleś jest po prostu niedobry, bo on atakuje łódeczkę od razu.
Stay sharp, lad. Running!
No właśnie. Jest masakra.
The White Death could swallow us whole!
To jest... Potrzebuję w sumie yy, tej skóry jego czy kości, żeby móc stworzyć sobie najlepszy pancerz.
See that, lads? The bastard's torn the rope!
W sensie to, to ulepszenie zdrowia ostatnie.
Look out! Forward!
Chodź tu.
Hold fast!
No właśnie, nie zaatakował, bo dostał wcześniej. No właśnie, on się tak porusza z lewo na prawo.
He don't like that! <laughs> That sea dog's almost done for!
Bo miałem przyjemność albo nieprzyjemność już jednego dziabnąć.
He's gone!
No ale tego jednego chciałem wam pokazać.
That's it, lads!
Dostał, koniec.
Steady!
Off we go!
Yes, he's done for!
Tak, także humbaki dwa upolowałem. Yy, bo potrzebne były do stworzenia chyba sakwy
Look at the size of him!
na strzałki.
Well done, Captain.
No i ogólnie troszkę rozpaczam z, z powodu śmierci Tacza. O właśnie, coś tu można wytworzyć. Tylko chyba wytwarzanie jest teraz tak niedostępne. Ale to luz. Yy, legendarne okręty tutaj. Mam szybką podróż tu, bo sobie odkryłem. Także widzimy się na misji. A nie, kochani, zmieniło się to, że mam jeszcze jedno ostro na pistolet, także już mam cztery. I chyba tyle. I teraz mogę sobie ulepszenie zdrowia Za pomocą tej kości zrobić odzienie myśliwego, krokodyla, e, czarnego jaguara również dziabnąłem, bo mam teraz strzałkę usypiającą. Widzicie, skóra czarnego jaguara była potrzebna. Dobra, widzimy się na misji. Jeszcze się wtrącę. E, zmieniłem żagle na, na skórzane. Fura, skóra i komura. Są sojusznicy. Łowca. O ty humbaku. No tak, bo tu humbak sobie. Chełpliwe łotry. Humbaka też zapolowałem i na humbaka też ciężko było.
So Thatcher's been topped. Fuck's sake.
He was outnumbered. I couldn't reach him.
The devil damn the man, he was fierce, but his heart was divided.
It's hard to let go of the life you know best.
Uh, my own idiot father liked to brag about how he meant to purchase a ship of his own. I'll get a privateering contract, Charlie. Your old dad'll be a captain. Drowned in a whiskey bottle before he ever left shore.
No to smutna historia. No my jesteśmy oczywiście w kajucie kapitana.
Right, Kenway. We're musing on this plan of yours. This observatory you're always going on about. How do we know it exists?
We find a slave ship called the Princess. Aboard should be a man called Roberts. He can lead us to it.
All them slavers work for the Royal African Company. Find one of their ships and start asking some questions.
No i mądrze mówi Vane. Tak trzeba będzie zrobić. No, także teraz mam sporo zdrowia, sporo strzałek.
What's our course, Captain?
We're looking for slave ships. Any that work for the Royal African Company.
No i trzeba znaleźć.
You don't mean to traffic human cargo now, do you?
No, Jesus, Ali. You know me better than that. We're only after information.
Odszukaj statek królewskiej kapitanie.
Looking to find where the Princess docks in her spare time.
Eee, Królewskiej Kompanii Afrykańskiej.
Princess. A slave ship.
Right. Blackbeard told me there's a good chance we'd find a sage aboard.
Aha, no i koło mam też takie Feniksa. Sterowe. No a w sumie we dwóch to nie mają szans z nami. Mi się wydaje. A no właśnie, już tam. No i taran sobie ulepszyłem też.
Captain, Vane's just sunk a merchant schooner.
Damn! Can't that animal stay the course we agreed to?
A jeszcze go tam dobijemy.
Dobra. Mój ty humbaku. Tam jest humbak. Ale jesteśmy na misji. Zresztą na razie nie potrzebuję. Hmm. No i kurde, smutno.
Humpback ahoy!
Humbak ahoj, no. Tylko kurde, który to statek tej kolonii? Poziom dwudziesty trzeci. Tam coś pływa. Jest.
Don't sink that slaver ship, Kenway. There's hundreds of innocent men aboard.
I know, I know.
I know, I know. Um,
Close down! Man your sheets!
Ship incoming, Captain! Schooner by the rigging!
Beat the quarters!
Spaniards! They're all alone, sir!
a ci tutaj... No. Już kurde się... Ja mam moździerzowe pociski, mam.
She spooks, Captain! The slaver ship is running!
Damn fool! I'll get us in close.
Kurde, beczkę. Śmiechu.
Damn these eyes!
Zostawiają.
Damn that Captain Vane! He's unloading everything he has.
Trzeba go gonić i z moździerza mu przyładować.
Careful.
No! Ready to fire, sir!
Kurde, ale gonitwa, nie? Im szybciej, kurczę, te beczki rozwalimy, tym lepiej. Albo. Macie. Nie, jeszcze żyje.
Dead in the water.
I'm taking this close.
Ale o co chodzi? O!
Lay aboard, boys! Fast as you are!
Czyżby jego statek
All clear, pull away!
zatonął? Wejna? Ulepszonym taranem.
Chase those bastards down.
I'll murder the men who spoke my ship.
Tam jeszcze kurde ktoś jest.
Keep calm, mate. Remember what we're after.
If we time it right, we can use our fort to our advantage.
Wykorzystaj obronę fortu do zatopienia statku.
We'll be knocking them up, sir!
To jest. Udało się. No. I wchodzimy. Wrogich oficerów.
We're going over. Find the captain.
Come on, me right I barely back at brain.
Kurde. <laughs> Jak można było nie trafić?
Guns and steel aren't louder than sticks and spittle.
Dobra. Jeden tu.
I've more than enough of all that.
Jeden tu.
Just find the captain.
Tutaj. Strzały w głowę. O, teraz mam cztery pistolety, to mogę. Uwaga na proch. Tak, z bani. Dziabnij mnie. dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Jest. Trochę kurde załogi mi wybili. Teraz to i tak sobie odzyskałem ją, ale...
This captain claims the princess sails out of Kingston every few months.
All right. We'll set a course.
You made ash of my sails and rigging, jackanapes. You owe me a share.
Oh, damn it, Vane!
Oh, Charles, what a surly devil you are.
Don't fuck with me, Jack.
Oh, but it's my mandate to fuck with you, Charles. Lads!
O!
Ah, see, <clears throat> the boys and I had a bit of counsel while you were wasting time with this lot, and, um, well, they figured I'd be a fitter captain than you reckless dogs.
Masakra.
I'll cut you another cut, traitor!
No właśnie to myślałem, że to będzie ten. Hornigold będzie zdrajcą.
This one I figure I might sell for a tenner down in Kingston, but uh, with you two grog blossoms, I can't take any chances.
You regret this day, Rackham.
I regret most of them already. Tie 'em up! Cast them off.
No kurde.
Tego się nie spodziewałem, powiem szczerze. I co teraz?
I'll gut you, Jack Rackham! I'll open you up, I'll tear out your organs and string your bloody loot with them! Stop your goddamn howling, Vane! There's no bloody use!
Well, well, the fearsome Edward Kenway speaks, eh? Pray tell us, Captain, how to quit this predicament. And tell us what genius you have for sailing a boat with no sails and no rudder.
Shut your gob!
We dwóch kurde na statku. O! <laughs> Masakra. Ale się udało. Obronę fortu? Znaczy no miałem wtedy fort, bo już wszystkie wtedy byłem, no widzieliście sami. No i zobaczymy. No i co, gdzieś jesteśmy na wyspie, tak? Jakiejś. Ciekawe ile lat minęło. Jest krab? Mam cię, krabie.
Keep still now. I'll take these oysters you've ordered.
You mad sap. This island's crawling with food if only you'd care to look for it.
I am looking, louts. Found some just here. <laughs> Don't! Don't come following now. Do you hear me?
Faktycznie oszalał.
Don't come looking for me.
Myślałem, że się ten nabije.
Wretched fool.
A, skuruj zwierzęta. Tu jest ten. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Na jakiejś wyspie. Masakra. No wlejże. No <laughs> wejdź tu. Co za gamoń. Kurde, tyle fajnych rzeczy miałem. Się nazbierało. Pistoletów. Wszystkich tych humbaków i tak dalej. No ale to tyle czasu był i sobie nie zsynchronizował. <laughs> Gdzie my w ogóle jesteśmy? Ciekawe, czy mam dostęp do mapy. A tu, na samym południu, na środku. Ale mamy jakieś skrzynki, jakieś buteleczki. Pozbierajmy to. Szybka podróż. Ciekawe, czy można się po prostu wydostać za pomocą szybkiej podróży. A jak? Ze stopy. <laughs> Dobra, gdzie jest ta buteleczka? Ej, a tu jest. No ale przynajmniej mam te ostrza, nie?
Ale śmiesznie wygląda, nie? O, wczesna opinia o moim stanie. Ale kurde, biegać tak po tych skałach na boso. Nie zazdroszczę mu. To jest jeszcze skrzyneczka. Puść to. Dobra, sześćset cztery. Faktycznie, ja miałem osiemnaście tysięcy. Jakieś zwierzęta miałem oskurować. Z tego co pamiętam. To tylko nie wiem, czy są jakoweś. No, tędy wyjdź. Ej, no ale mógłby się ktoś tu dowiedzieć, że tu jesteśmy, na przykład Kid. Czy Mary Read. Jakkolwiek by jej nie nazwać. Po co zbieram te kurde skrzynki? To nie wiem. Ale skoro już jestem, to pozbieram. To może być jakiś krokodyl. Albo ktoś. Tam jest jakieś przejście, czy nie? Tam jest jakiś animus. Zbierzmy go. Może ty kurde. No właśnie, jeżeli dobrze to zrobimy, tak jak ja teraz, to um, automatycznie zabija, bo normalnie jeżeli źle wciśniemy, potem trzeba naciskać szybko i um, możemy się tylko wydostać jakby z tej. Tędy nie. Ej, no tam chciałbym dostać się. A jakoś tak, żeby dookoła drzewka przejść. Nie, tędy trzeba. O. Tu. Ale zdrowia pomimo braku pancerza mam tyle samo co wcześniej. No ale spoko. Jest tu ktoś jeszcze?
Go dance with the fishermen and their Doris Kenway! This island's mine! Come at me and I'll cap you, bastard! It was your bloody imagination that landed us here, Kenway! I'll be damned if I let that mind make one more decision for me!
Mrzonki, mrzonki.
Will you not talk to me, Vane? Are you fixed on this madness?
Madness? Nothing mad about a man fighting to survive, is there?
I mean you no harm, you corker. Now let's work this out like gentlemen.
Oh, God, I've got a bleeding headache on account of your jabbering.
Mm.
Now stay back and let me live in peace.
I would if you stopped filching the food I gather and the water I find.
I'll stop nothing till you pay me back in blood. You was the reason we were out looking for slavers, and you was the reason Jack Rackham took my crew.
No ale mam Stellę.
One more for the collection.
Tak, one more. Jakby się tam kurde dostać do niego. No to chyba o to chodzi. Tylko tu jest kurde jeszcze jedna. Stella gdzieś. Pytanie, czy tamtędy... Tu, o. A może wyżej nawet?
Vane!
Gdzie on kurde uciekł?
Face me, man!
Jest. Masakra w ogóle. Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. No ale skoro tu jesteśmy, to już kurczę tą wyspę obadajmy. To mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Znaczy no, tam bez szału jakiegoś większego. Znaczy tam, gdzie jak będą jakieś po drodze skrzynki, to wezmę, nie? Tak jak tutaj na przykład. Tylko nie wiem, czy jest w środku, czy gdzie ta skrzynka jest. Nie, gdzieś na górze. No, Edward. No. No. Pierdolę. Hej. No wlejrzę tu, człowieniu. Nie wiem, czy da się po tym wejść, czy nie. Dobra. Dobra, idziemy za Wayne'em, bo to bzdury tu się jakieś wyprawiają tylko. Pytanie, kurde, który to jest rok? Ile tam od tamtego czasu minęło? Krokodylu. Krokodyla daj mi luby. Skuruj zwierzęta, chyba że chyba, że mnie zaatakuje. Chodź tu.
No, dziabnij go. A nie, mam pistolet. No właśnie, to co robię, to jest tylko niestety odepchnięcie jakby. Nie, nie mam pistoletu. Myślałem, że mam. No tak. Nie mam, nie mam <laughs> przecież olstra żadnego. Jest Vane na górze.
I said not to follow!
Jesus, you've lost your head, man!
It's a fair exchange for finding these flintlocks and grenados.
Listen, Vane. We can hunt with those guns.
<laughs> And I mean to!
Masakra. Ciekawe, czy można do niego jakoś przejść sensownie. Chyba można. Coś nie strzela. Aha, no tak. No pewnie trzeba, kurde, dookoła przejść. No sorry, Vane, ale kurde, przesadzasz zwyczajnie. Nie. Tu muszę chyba wejść na to, żeby to rozwaliło się, no właśnie. Dopadnij Vane'a.
You and your bloody fairy stories got us into this mess, Kenway. And I'll be damned if I let you drag me into another.
You keep this up, and I'll have to kill you, Vane!
Bloody try, by all means!
Nie wiem, kurde, gdzie biegnę. Gdzie mam biec. Ale chyba tu.
I see you coming, sir.
Jakoś.
I see you plain and clear.
No, strzel. Ty durniu w to. No właśnie. A! Masakra. O, jest mapa skarbów. No weźmiemy sobie. <laughs> Skoro już tu jestem. Nie wiem, nawet gdzie to jest. Teraz to akurat nie jest tak mocno potrzebne. No pieprzony Vane, no. Sprawdzanie z góry zwierząt, ponieważ nie mam aż tylu, tyle czasu.
It's either you or me who's leaving this island alive, Welsher. Because I'm not going to sail again in a world cursed by your ugly boat.
Ja myślałem, że kurde jest jako jedyny sensowny, ale tu widzę, kurde, Tacz nie żyje. Hornigold y, sprzedał się w ten. Ała.
Bloody rags will be all that's left of us, Kenway.
Sprzedał się tym y, Anglikom. Ten oszalał. Wej. I tamten gnojek nas sprzedał, no.
Not dead yet! Here!
Bombami rzuca.
I'll flush you out!
Gdzie ty tam jesteś? Idę po ciebie. Wiem, że mam mało
No escaping me!
życia, ale... Ale mi się odnawia szybko.
You can't hide, Kenway!
To dookoła, nie? Tak. To nie mogło być za proste.
Blow off some lead!
Nie wiem, czy idę do góry, czy co robię. I go tutaj dziabnę z góry.
God damn fucking name!
Nancy boy, you only done half a fucking job.
Fucking hell. Is this my reward for believing the best about men? For thinking that a bilge rat like you could muster up some fucking sense once in a while? Maybe Hornigold was right. Maybe the world does need men of ambition to stop the likes of you from mucking it all up.
<laughs> Or maybe you just don't have the stones to live with no regret. <laughs>
Don't save me a spot in hell, Shanker. I ain't coming soon.
No i co, zabił go, nie zabił? To chyba jest kawka. Poznaję po żaglach. Chyba tak. Ale zabiłem Wejna z powietrza, nie wiedziałem, nie założyłem tego. Dobra, kochani, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek, także dzięki za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Assassina. Trzymajcie się, pa pa.